Cześć, witam was w kolejnym odcinku Tak jak poprzednim, e, w zakończeniu poprzedniego filmu widzieliście Właśnie jedziemy do, e, do Szwajcarii Znaczy nie powiedziałem tego w tamtym filmie Ale tak, jedziemy do Szwajcarii Jesteśmy na pierwszej ładowarce koło Drezna No e, i w sumie witam się z wami i żegnam Bo właśnie idę spać, ponieważ całą noc jechaliśmy praktycznie e, Przyjechaliśmy na pierwszą ładowarkę w Niemczech A zobaczcie teraz jakie tutaj mam fajne łóżko Wschód słońca jest, jest godzina siódma rano, a ja idę spać. Widzicie? Kim teraz? Więc idę spać, i widzimy się już za chwilę. Już wstałem. Tak naprawdę wstałem już dobre kilka godzin temu, ponieważ jesteśmy już na ostatniej ładowarce w Niemczech. Za chwilę, za 100 km, będziemy przekraczać granicę niemiecko-szwajcarską. I... dotrzemy niedługo do pierwszego naszego przystanku, czyli do Bartka, do brata Damaris. I... no, I tak to wygląda. Jestem trochę zmęczony, bo całą noc praktycznie jechaliśmy, na pierwszej ładowarce dwie godziny spaliśmy. Pierwsze w ogóle dwie ładowarki były dosyć... mieliśmy takie ładowanie trochę za długie, ponieważ... Ładowaliśmy się do 100% znowu, gdzie wystarczyło nam do 60, albo nawet 70. Bo tutaj na tej trasie mamy ładowarki co około 150 km. Ale znowu zasnęliśmy na tym naszym matracu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda tutaj. Teraz jest bagan, akurat, ale jak, ale jak się to poukłada, to, to jest fajnie. w Później zobaczycie, jak to fajnie wygląda że my teraz idziemy y, popracować do środka do, na stację benzynową, napić się kawy i lecimy dalej. A gdzie lecimy, to Wam właśnie jeszcze od razu powiem, bo tego jeszcze nie wiecie. A lecimy. Uwaga, uwaga. Na targi w Genewie. To są właśnie dwa bilety na targi w Genewie. I jutro od rana tam będziemy. Cieszę się, dużo elektryków tam będzie. Ja też bardzo. All day, Jesteśmy już w cyrychu, trochę wypoczęci, trochę, trochę bardzo wypoczęci, ponieważ wczoraj już dojechaliśmy do, do Bartka, do Szwajcarii i tak się zastanawialiśmy, czy jechać następnego dnia na targi, czy odpuścić, czyli w czwartek, czy odpuścić i jechać w piątek. I tak sobie sobie pomyśleliśmy, że nie jesteśmy w ogóle przygotowani. Nie mamy internetu w Szwajcarii, więc tak naprawdę jadąc jak na partyzanta, że tak powiem, nie mielibyśmy nawet możliwości jakiegokolwiek researchu, żeby cokolwiek znaleźć, żeby przygotować się i trochę poczytać o samochodach, które będziemy nagrywać. Dlatego postanowiliśmy, że idziemy spać. Ja znowu pobiłem rekord, bo chyba 14 godzin spałem po tej całej trasie i po tym całym tygodniu, tak naprawdę. No i dzisiaj wstaliśmy o 13, cały dzień pracowaliśmy i teraz jest północ i wyjechaliśmy do właśnie do, do Genewy. Jesteśmy na pierwszej ładowarce w Curychu. Tutaj będziemy się ładować około 20 minut. I to co ciekawe, na odcinku 330 km niecałych, bo tyle mamy od Bartka z domu do Genewy na targi międzynarodowe mamy chyba 5 superchargerów z czego pierwszy jest właśnie tutaj w Zurychu po drodze mamy jeszcze 3 i w Genewie, tylko że po stronie zaraz za granicą, po stronie francuskiej mamy piąty supercharger i to jest właśnie to, że tutaj można bez problemu jeździć a poza tym Genewa jest krajem, w którym Tesla mają największy zasięg nie wiem czy wiecie ale mają ze względu na to, że wszyscy tutaj przestrzegają przepisów na przykład Tesla maksymalnie na autostradzie pojedziemy 120, ponieważ co chwilę są superchargery. Tak jak przed chwilą my jechaliśmy autostradą, no nie jesteśmy w stanie jechać szybciej, bo to jest dosyć ryzykowne. I można dostać mandat kilka, nawet kilkanaście tysięcy złotych. Więc nie warto ryzykować, więc stwierdziliśmy, znaczy stwierdziliśmy, po prostu jeździmy przepisowo. I wszyscy kierowcy tak muszą jeździć. I dlatego Tesle w Szwajcarii mogą dużo przejechać, ponieważ... Nie mogą jechać szybko i nie mogą jechać 200 na godzinę i, i zużywać dużo energii. Się cały czas zastanawialiśmy jeszcze, czy jechać e, dzisiaj na noc, czy jechać jutro rano, bo moglibyśmy wyjechać o 4 rano i dojechać na, e, na 8 do Genewy, ale stwierdziliśmy, że teraz będzie łatwiej. zobaczcie, jest noc, jest pusto, e, jest e, zerowy ruch, tak naprawdę. Na autostradzie na odcinku 50 km miały nas. Bo, nie, może z samochodów, w tym jedna policja. No i tak stwierdziliśmy, że będzie lepiej, bezpieczniej. Mamy materac w aucie, więc po prostu wyśpimy się, znaczy pójdziemy spać pod targami bezpośrednio. Rano wstaniemy i od razu wejdziemy. Też będzie inaczej, będziemy wyspani, a nie po 4 czterogodzinnej drodze wejść i cały dzień nagrywać, bo przypominam, że targi będą trwały 10 godzin jutro i planujemy te 10 godzin całe tam być i wyciągnąć z tego jak najwięcej. Ale to zobaczycie na moim kanale, który tutaj na górze macie podlinkowany. Ostatnio, jak tutaj byliśmy, to było, były wszystkie stanowiska zajęte. Tu jest 8 i tam czekaliśmy. Chyba trzeci w kolejce, a teraz jest pójściutko. I co ciekawe, tutaj w Curychu jeszcze superchargery nie są przerobione na CCS. Czyli tutaj mogą się ładować tylko Tesla Model S i X. Dziwne. A zobaczcie, jeszcze to, jak Wam ostatnio mówiłem, przepaliła mi się obłódka LEDowa tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale widać, że tutaj w tym miejscu tak trochę słabiej świeci, a ta jest nowo wymieniona lampa, którą sam pomagałem wymienić. I właśnie to jest ciekawe, że po wymianie tej lampy dosłownie dwa dni później y, poszła ta, czyli te, te LEDy te LED tutaj. Nawet widać trochę na filmie teraz, że y, ta lampa świeci trochę mocniej od tej. Znaczy te, te LEDy świecą mocniej od tej, przez to, że to jest nowiutka, a ta ma już ponad dwa lata i ma przejechane 150 tysięcy kilometrów Zobaczcie to Co tu się dzieje? Spanko mam Zobaczcie, to jest Damaris, która śpi w Tesli Spanko. Widzisz, jak nogi do końca wyprostowane, tak? Widzicie. Na... Tutaj mamy wypracowane rzeczy ładnie na jutro Rozłożone, no i tak będziemy właśnie spać tutaj Właśnie kupiłem winietę. Ostatnio się powstrzymywałem od zakupu, jak ostatnio byliśmy w grudniu, ponieważ na kilka dni nie opłacało mi się kupować. A nie, byłem, nie miałem pewności, czy na pewno winieta w Szwajcarii jest potrzebna do aut elektrycznych. Ale teraz już mam taką informację, ale nie potwierdzoną, że jest potrzebna, pomimo tego, że Tesla jest autem elektrycznym i postanowiłem zakupić, ponieważ będziemy teraz dużo jeździć i mamy do zrobienia prawie 1000 km po samej Szwajcarii, więc nie warto ryzykować, szczególnie że mandaty są bardzo duże. A winieta kosztuje 40 franków, czyli jakieś no razy chyba 3,60 teraz jest frank. Tak że nie jest to jakiś duży wydatek, a mandaty są podobno około 200 franków za brak winiety. Więc wolę nie ryzykować i właśnie kupiłem i będzie już przynajmniej na cały rok, bo w grudniu też nie chciałem kupować, a jeździliśmy tylko w okolicach Curychu i nie chciałem kupować, no bo zaraz by się przyterminowała, a ta będzie ważna przez kolejne 9 miesięcy. Już jesteśmy po spaniu, spaliśmy jakieś 4 godziny. Tutaj na tym parkingu, centralnie pod wejściem. Tam mamy, zaraz za nami jest wejście i właśnie zmierzamy, jest 9.30 i zmierzamy na targi. Trochę byliśmy zestresowani tym, że nie wejdziemy z jedzeniem, ponieważ idziemy tutaj na cały dzień i planujemy być do 20, a ja mam cały plecak wypchany pół na pół sprzętem i jedzeniem, ale udało się, na szczęście była kontrola wyrywkowa, ale nas nie skontrolowali. Zobaczcie właśnie, gdzie wjechaliśmy. autobusem trudne życie. mały bonus na co dzień ten samochód stoi w Chicago, ale dzisiaj przyjechał specjalnie tutaj, znaczy dzisiaj w tym tygodniu na targi w Genewie, jest to jedyny na świecie egzemplarz takiego szalonego samochodu, zobaczcie co staje w środku mamy z tyłu minibarek, z tyłu wystająca kostka, to jest do sterowania pilotem można było ten samochód z pilota zdalnie otwierać, ruszać nim. Nie wiem, jakie jeszcze dokładnie tam funkcje były. Iść obok i samochód jechał. Słucham? Iść obok i samochód jechał. Tak. Na premierze właśnie producent, producent tego samochodu szedł i samochód po prostu jechał i zdalnie je sterował, że pilotem musiał celować w, właśnie w ten, ten czujnik do, tych, no, do pilotów. Tutaj mamy kierownicę w kształcie... Trążka w samolocie. I tak samo, zobaczcie gałka od Tawajka, od hamulca ręcznego. Też jest jak w samolocie. Mamy telewizor, mamy telefon, mamy tutaj dotykowe takie sensory na kokpicie, którymi też można było coś robić. Nie wiem co dokładnie. Wszystkie przyciski są jak w samolocie i fotele z masażami. Zobaczcie, kosmiczny samolot. Pani Aż nas tu wpuściła, żebyśmy bliżej nagrali. No i oczywiście tutaj jest złoto yy, dookoła samochodu i opony Goodyear, które są w 100% z gumy. Nie ma powietrza. Zobaczcie na pomarańczowo. W 100% guma. Właśnie jesteśmy już na pierwszej przerwie, po dwóch godzinach latania i nagrywania samochodów. Najgorsze jest to, że dzisiaj o czwartej nad ranem miała miejsce premiera Tesla Model Y, a ja nie mogłem tego oglądać, ponieważ byliśmy, jesteśmy cały czas w Szwajcarii, nie ma internetu. I nadal nie wiem, jest już godzina 12, a, czyli 8 godzin po premierze, a ja nadal nie wiem, jak wygląda i, i co, co jest w internecie z tą Teslą. I teraz postanowiłem, że na chwilę podłączę się do internetu, gdzie płacę 25 groszy za megabajt I wpiszę szybko w Google Tesla Model Y, żeby chociaż zdjęcia zobaczyć Bo... Chciałbym zobaczyć, wiedzieć chociaż jak wygląda Tesla Model Y, więc... Zapłacę za to jakieś 2 złote Ale przy okazji to... grafika... No szczęście nie jest Gorzej by było zapłacić 250 zł za gigabajt Okej, okay, mamy Teraz, pokaż, rozłączyć, pokaż, pokaż. teraz rozłączyć internet i widzimy, 6 godzin temu to zdjęcie. Daj wyłączam, bo ja muszę też zobaczyć Tak to jest to Piękna Piękna zaslunia Piękna Podoba Wam się? Dajcie znać, co myślicie A teraz szybko wejdźcie na stronę wynajmiteśle.com Zarezerwujcie Tyle terminów, ile się tylko da, żebyśmy zarobili, i wtedy ee, kupimy też na ligę. I będziecie mogli wynajmować znowu. No, I będziecie mogli też z tego wiecie. korzystać, więc widzicie, to jest ogólny no. interes. Jak wynajmiecie, no to po prostu kupimy i potem będzie do wynajmu, więc też każdy skorzysta. tak? No to proszę bardzo, te Tesla.com, rezerwuj najlepiej tam na 2-3 dni, każdy, no i kupujemy Tesla. Akcja crowdfundingowa. Lepiej bym tego nie ujęła. Jesteśmy już tutaj, chyba z siódmą godziną. Właśnie znaleźliśmy odpowiedni samochód dla nas. Ten samochód, tutaj latający, który widzicie za nami. Tak, właśnie Damaris ta powiedziała, że idealny samochód dla nas, ze względu na to, że możemy jeździć nim po mieście. Po czym możemy wjechać na łąkę, rozłożyć śmigło polecieć w górę i bez problemu mamy zasięg 1000 km no, 1000 km jest na ziemi, na ziemi i, 500 i 500 powietrzu. Więc 1500 km to jest idealnie na przykład żeby dojechać na raz na jednym ładowaniu z Poznania do Szwajcarii na przykład i lecimy sobie marzenia no, no pilotowania więc coś trzeba pomyśleć, w 2020 roku ten samochód wejdzie do sprzedaży jest świetne, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Już się zwijamy powoli. Byliśmy tu 8 albo 9 godzin i Krzysztof. cały czas chodziliśmy. Krzysztof. Cały czas nagrywaliśmy. Jesteśmy już teraz zmęczeni. Już dwie baterie w aparacie poszły. No i już idziemy. Jedziemy teraz do Francji. Mamy tutaj 16 km do, do granicy, do Supertregera. I tam jedziemy pod internet. I jedziemy przede wszystkim obejrzeć premierę Tesli model Y. Krzysztof. Zwijamy się powoli. A potem? Nie wiem. Chcemy Genewę. Zobaczcie jaki miły nas widok spotkał po wyjściu z targów. Now I remember everything. To był autobus elektryczny, który na każdym przystanku, na dosłownie kilka sekund, podłączał się do prądu, doładowywał to... No nie no, tak z dwie minuty, może minuta się ładuje. Nie, to nie minutę. Przystanku. Może no pół to minuty to... maksymalnie. jedzie dalej. I jest taka cisza, takie. Nie tak jak ten za nami. Nie będę wskazywać. Patrzcie, tak wygląda właśnie ta odwarka autobusowa. Przed nami jest tutaj takie pasmo gór, które niestety jest teraz przysłonięte chmurami. Zobaczcie, gdzie my się właśnie znajdujemy. Jak daleko od domu. Zobaczcie, 8 stanowisk, 8 Tesli się ładuje. 3 Tesle są w kolejce. Przed chwilą były 4, ale już puściliśmy, ponieważ jesteśmy naładowani. Ale przez chwilę były 4 Tesle w kolejce, aktualnie 8 się ładuje. I 3X stoją w kolejce. I jeszcze jedna Tesla stoi, już naładowana z boku. Także no. Nie wiem. Jesteśmy już z powrotem w Genewie. Wróciliśmy z Francji e, i tak sobie przeliczyliśmy wszystko, i wyszło na to, że dzisiaj nocujemy w Genewie. I tak się śmialiśmy z Damaris przed chwilą, że e, dosyć śmiesznie to musi brzmieć, ponieważ od wczoraj jesteśmy w Genewie, dzisiaj e, śpimy w Genewie. Bo przed chwilą jedliśmy kolację w Genewie, teraz idziemy zwiedzać e, Genewę. E, śpimy dzisiaj w centrum Genewy. I zgadnijcie, ile nas to będzie kosztowało. E, tak jak widzicie. Jeden frank, yy, przepraszam, dwa franki A? za godzinę na parkingu no właśnie tam gdzie w tym Wszystko co tutaj, yy, na przykład jak idziemy teraz na wino nad, yy, nad wodę, nad jeziorem. Yy, jezioro nad jezioro No to wszystko przywieźliśmy z Polski i jedyny nas, nasz koszt, nawet nie liczymy paliwania nic, oprócz winiety, to płacimy tutaj tylko jedynie dwa franki za, yy, za co? Dwa za franki za parking. Który, właśnie tutaj ten parking, w którym jesteśmy, tutaj będziemy dzisiaj spali i znaleźliśmy właśnie dzisiaj taką fajną miejscówkę. Pan przed chwilą nam mówił, że żebyśmy zaparkowali gdzie indziej. Ale nam chodzi o taką miejscówkę typowo przy ścianie, gdzie zobaczcie, z tej strony nikt nam nie wejdzie. A z tej strony sobie za chwilę założymy te nasze ładne rolety, które zrobiłem kilka miesięcy. W zeszłym roku je robiłem na wyjazd do Irlandii. I do dzisiaj je mamy I do e... dzisiaj nie korzystamy Tak, więc my się tym odgradzamy po prostu Teraz już idziemy zwiedzać Genewę, ale już aparaty nie bierzemy Postanowiliśmy, że trochę odpoczniemy po prostu Żeby nam ręka odpoczęła, bo jednak ten setup cały waży z kilo 200, więc <grym> Trzeba odpocząć, De Maris. tutaj już ćwiczy jogę Widzicie? No i to tyle, jeszcze jedna rzecz Dzisiaj na targach dostaliśmy takie plecaczki fajne Pokojesz do Maris. Takie właśnie Nissan IMQ, to znaczy Nissan Intelligent Mobility. I mamy około 4 lub 5 takich plecaczków do rozdania. Bardzo fajne są. Znaczy, są w sumie torby. Zobaczcie, one są takie tutaj ściągane ja na górze. Ja pokażę, jak wygląda na Danielu, bo Ty masz go na zobaczcie. sobie i prezentuje się to bardzo. Oj, bardzo ładnie, zobaczcie. One są takie ściągane na górze, na takich sznurkach. Dodatkowo mamy uchwyt na górze i tutaj od boku jeszcze tak, że można sobie sięgnąć, zobaczcie, mamy taką kieszonkę, możemy sobie tutaj włożyć nie, telefon na przykład, albo portfel i mamy to zawsze tutaj pod ręką. I jeżeli są jacyś fani Nissana, albo generalnie elektromobilności, to śledźcie mojego Instagrama, Daniel Official. Niedługo będzie jakiś konkurs, gdzie będzie to do wygrania. I naprawdę powiem wam szczerze, że to jest bardzo dobrze ym, wykonane. Zobaczcie, ja mam tutaj swój plecak, ale teraz postanowiłem, że plecak zostawiam w samochodzie, a biorę to, bo to jest wygodniejsze jest i na takich sznureczkach... I taki worek, no po prostu wrzucamy wszystko i mamy w jednej przegrodzie, a plecak jest jednak y, bardziej zaawansowany. Tak powiem. I konstrukcja jest bardziej skomplikowana. To jest fajny taki woreczek, który sobie tutaj mamy na plecach i rzucamy. I wygląda bardzo ładnie, naprawdę. No. Także my teraz idziemy zwiedzać sobie Genewę nocą. Idziemy zobaczyć fontanny. Jesteśmy, powtarzam, w samym centrum. Auto mamy naładowane w 95%, więc jutro rano wyruszamy do Francji. Jedziemy do Francji, ponieważ jutro o 16 jadę oglądać Hyundai Konę dla kolejnego klienta. i Przy okazji udało się tak zgrać, że wyjazd na targi w Genewie połączyliśmy z wyjazdem, żeby przetestować i sprawdzić samochód dla klienta. Jeżeli wszystko z samochodem będzie ok, czyli numery, wszystko nie się zgadzało i auto będzie w dobrym stanie, 27 marca wracam do Francji po samochód i ściągam kolejnego Hyundai Konę elektryk do Polski. Więc y, może ktoś z Was chce się jako elektryk, więc polecam się. E, A bo jakikolwiek inny samochód A, elektryczny. jakikolwiek, tak. E, więc polecam się. Kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Fajnie, że byliście. I do zobaczenia jutro, jak będziemy jechać do Francji, czyli za jakieś kilka dni, bo pewnie 5 dni e, będziemy mieli przerwy między vlogami. Ale oglądajcie. Na razie. Cześć. We alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends.